Papa Delta Tango.
Oscar Kilo 2 Papa Delta Tango, good afternoon, 5 and 9 for you.
QSL Adam, good afternoon. Your report 5555 73, good luck.
Thank you, 73, ahoy. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA.
SP6 Olga Józef Grażyna Adam.
SP6 Olga Józef Grażyna, witaj. Piątka, szóstka, piątka, szóstka dla Ciebie, 5-6.
Roger, Roger, Stefan Paweł 6, Barbara Olga Wanda, SP6 Barbara Olga Wanda. 5 5, piątka, piątka, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Ok, Barbara Olga Wanda, 5-9 dla Ciebie, SP6, dzięki za łączność. SP6 Olga Józef Grażyna, 5-6, SP6 Olga Józef Grażyna, piątka, szóstka. SP6 Olga Józef Grażyna, SP6 Olga Józef Grażyna, 5-6 dla Ciebie, 5-6. Tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł z Góry Wszystkich Świętych, Stefan Paweł przez Stefan Stefan 017 na wywołaniu.
Stefan Quebec 9, Cezary Wanda Olga. SQ9
SQ9 CWO 59, momencik, SP6 Olga Józef Grażyna, SP6 Olga Józef Grażyna, piątka, szóstka, piątka, szóstka, ok?
Summit, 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 summit.
Moment, SQ9 CWO 59.
Siódemka, 5 7 Adam, dzięki.
Dzięki, summit to summit, please.
Oscar Echo 6, Tango Delta Portable. Echo 6, Sierra Tango Delta Portable. SP6 Olga Józef Grażyna, Adam, SP6 Olga Józef Grażyna.
SP6 Olga Józef Grażyna 59, SP6 Olga Józef Grażyna 59 teraz.
SP6 Olga Józef Grażyna 5 5, Adam, piątka, piątka, razem.
Roger, Roger, 59, 59, 59. Oscar Echo 6 Sierra Tango Delta Portable. Oscar Echo 6 Sierra Tango Delta Portable, you're 5 and 7, 5 and 7, ok?
Thank you for the 5 and 7. You are 5 and 9, 5 and 9. My summit reference, Oscar Echo Sierra Tango 349. Oscar Echo Sierra Tango 349. QSL.
Ok, Roger, Roger, my reference is Sierra Papa stroke Sierra Sierra 017. Sierra Papa stroke Sierra Sierra 017, ok?
QSL, QSL. Please stand by. I see in a second space.
Ok, no problem.
Oscar Echo 6, Hotel Mike Mike Portable Oscar Echo 6 Hotel Mike Mike Portable QSL.
Okay, QSL, Oscar Echo 6 Hotel Mike Mike Portable 5 and 7, 5 and 7 for you.
5 and 9, 5 and 9. Thank you for the summit from us. We wish you good 73.
Okay, and the same reference, the same reference.
Sorry, Oscar Echo Sierra Tango 349. The same with Oscar Echo Sierra Tango 349.
Okay, Roger, Roger, thank you. Reference, my reference, Sierra Papa Stroke Sierra Zulu 017. Thank you, 73 and good SOTA.
Thank you. Sierra 57 India Lima Foxtrot.
Sierra 57 India Lima Foxtrot, nice to hear you, 5 and 9.
5 7, 5 7, dziękuję, hvala.
<laughs> Okay, big signal, thank you, 73. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA.
Mike November.
Oscar Echo 4, Foxtrot Mike November. Good morning, good afternoon, 5 and 9.
Good afternoon, thanks for 5 and 9. You're also 5 and 9, 5 and 9. Very big signal. Thanks, 73.
Thank you, 73. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA.
Hotel Bravo 9, Delta Hotel Alpha.
Okay, one moment. SP6 Olga Józef Grażyna, SP6 Olga Józef Grażyna 57, 57, SP6 Olga Józef Grażyna 57, ok? Okay, Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA.
Hotel Bravo 9, Delta Hotel America.
Hotel Bravo 9, Delta Hotel America, big signal 59, good afternoon.
Yeah, Roger, good afternoon, 5 and 5, 55 near Zurich. Thank you.
Thank you, 73, good luck. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA.
Oscar Echo 7, Papa Hotel India.
Oscar Echo 7, Papa Hotel India, good afternoon, 5 and 9.
Roger, Roger, good afternoon. You're 5 and 7. Thank you for 5 9. 73. Good luck. Bye bye.
Thank you, big signal, 73. Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa. Serdecznie 5-9 na Górze Wszystkich Świętych, Stefan Paweł przez Stefan Stefan 017 i operatora tam proszę.
Okej. SQ1, Gustaw, Paweł, Roman, Stefan Paweł 6, Wanda. No witaj Adam, jak dobrze zapamiętałem. Przepraszam, bo tak troszeczkę rozkojarzony czymś innym na boku. Piotr, moje imię Piotr, a QDH to strzegą. Tak się zastanawiam, gdzie ta Góra Wszystkich Świętych jest, w której to mniej więcej okolicy, bo jeszcze nie zdążyłem wygooglać. Odbieram 5.9 mocno, bez najmniejszego problemu. Troszeczkę słychać wiatr oczywiście w mikrofonie, zasapanie, ale to myślę, że tam się po prostu wędrujesz i dlatego tak to wygląda.
Trochę czuję.
SQ1 GPR na P, to SP6W.
Okej, SP6W, tu SQ1 Gustaw Paweł Roman. No raz, że tu faktycznie może wiać, a dwa, jak to przy radiu przenośnym też różnie. Ja stoję w miejscu, to jest taka wieża widokowa na tej górze i tu na niej jestem u góry nadaję, także się nie przemieszczam. Słuchaj, Nowa Ruda tutaj, no widzę Nową Rudę praktycznie, także ale to jest przy samej Nowej Rudzie ta góra, ok?
Okej, no już zdążyłem sobie tutaj popatrzeć. Dzikowiec, tu te okolice. Okej, też wszystko jasne teraz. Nie wiem jeszcze ile to kilometrów linii prostej będzie między nami, ale nie jest aż tak daleko. W zasadzie za Dzierżoniowem, tutaj Tylawa, te okolice i tam Srebrna Góra. No, fajno, fajno. Dobrze, no to miło było. Pozdrawiam wobec tego. Tyle ode mnie. Może jeszcze na koniec pogoda w sumie lekko pochmurnie, bezdeszczowo, bezwietrznie. Dosyć ciepło jest, także przypuszczam, że podobnie jest u Ciebie, chyba że tam coś nadciąga. Adam, proszę, SQ1 GPR, tu SP6W na finał.
No fajnie, SP6W, tu SQ1 GPR. Tak, no pogoda ta sama. Na szczęście nie jest za gorąco, wiesz, do chodzenia po górach tam raz, a z drugiej strony na głowę nie kapie. Także drugi plus do chodzenia po górach. No wczoraj, w sumie dzisiaj rano z Karpacza ruszaliśmy, wczoraj byliśmy na Śnieżce i zdążyliśmy przed deszczem, no przed burzą nawet. Na szczęście udało się, no także miejmy nadzieję, że deszcze za nami, bo w zasadzie do niedzieli zostajemy tutaj na południu. W niedzielę powrót do domu. Jeszcze trochę górek tutaj będzie. No aktywację na krótkich i tutaj też na UKF-ie próbuję powołać, czasem mi się ktoś zgłosi. No fajnie, to cóż, Piotruś, trzymaj się, pozdrawiam i do usłyszenia. SP6 Wanda, tu SQ1 Gustaw Paweł Roman, przez Paweł, trzymaj się.
Cześć, trzymaj się, pozdrawiam, udanego wypoczynku życzę.
No dzięki, hej, hej. Ale za to w prostej linii tam no, kilkanaście do morza. No.